Cześć, siemanko, witajcie z tej strony SBwhilsbrowert, a w dzisiejszym odcinku zagramy w Metina dwa. Znaczy rozpoczniemy tak jakby naszą przygodę w Metinie. Ostatnio zapowiadałem, że będzie seria z Metina i tak to rozpoczynamy właśnie ją. Yy, tworzymy na Rubinium serwer, yy, znaczy nie serwer, tylko postać swoją stworzymy. W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie tylko stworzymy postać, więcej nie będziemy robić. Oczywiście nie zagramy Likanem, to jest bardzo słaba postać według mnie. Szamanem też nie, bo a nie, sam szaman jest spoko, ale nie będziemy nim grać. Ninja też jest spoko. Generalnie wszystkie postacie oprócz Likana są dobre, tyle wam powiem. E, nie będziemy grać szamanem, surą, w sumie. Sura lub wojownik. Hmm, czym zagrać? Surą czy wojownikiem? To jest pytanie. Dobra, no to gramy w sumie... Dobra, gramy wojownikiem. E, weźmiemy kobietę czy mężczyznę? Dobra, zagramy mężczyzną. I którą... Ten jest fajniejszy. Nazwiemy się Z B. Ciekawe, czy można taki, taki mały nick. Można, nie. Nazwa jest już w użyciu. Podkreślnik S B zero pięć zero pięć dokładnie. zero zero pięć. O, tak będzie spoko. Dobra. S B zero zero pięć. No i mamy już swoją postać. Rozpoczynamy, wbijamy do gry. Kliknij B na minimapce, aby zaznaczyć sobie, zobaczyć informacje o strefie walki i wejściach do niej. Jeżeli ktoś też gra na tym serwerze w ogóle w Metina, to proszę pisać do mnie, to może byśmy się jakoś spiknęli i też zagrali. O, w tym momencie leci moja ulubiona piosenka z tej gry. Enter the East. Ona jest naprawdę epicka. E, poczekajcie, wejdziemy na H dwa. E, czyli tak jakby serwer ten, ale coś innego, trochę inaczej. Musimy o cierpliwości, dobra. Na H dwa. Dobra, jesteśmy na H dwa. Jak widzicie, tutaj jest o wiele mniej sklepów. Można powiedzieć, że ich praktycznie nie ma. No, tutaj mamy questy oczywiście, misje główne, ale to zmienili troszeczkę teraz, witam. Dobra. Eee, porozmawiaj ze strażnikiem miejskim. Tu jest wsi strażnik. Strażnik miejski był gdzieś tam. O, tutaj mamy go. A mapkę sobie zawsze tutaj kładę, znaczy stawiam. Eee, wam też tak polecam, jeżeli gracie tutaj. Mapka jest zawsze fajnie, jak tutaj się ją trzyma. A teraz będziemy musieli porozmawiać ze strażnikiem miejskim. Odsunę sobie trochę kamerę. Dobra. Czego ode mnie chcesz? Jesteś nowy, widzę, że nie zrobili ci z ciebie jeszcze żołnierza. Masz w ogóle jakiś trening? Spójrz na siebie, wiesz, jak w ogóle użyć broni. Słuchaj, musimy być czujni, jeśli chcemy przetrwać tę wojnę. Dopóki nie osiągniesz dziesiątego poziomu, będę ci pomagał. Nie, nie będzie łatwo. Ruszaj.
Dobra, co ja muszę zrobić? Co mi dajesz, strażniku miejski? Misje główne. Nie ma na razie żadnych. Misje gry. Broni dla młodych bohaterów. Brak limitu czasowego. Wybierz swoją broń. Rzeźnik orków. Mściciele Durendala. Rzeźnik orków. Kurde. Dobra, bierzemy Mściciela Durendala. Obie tak naprawdę te broni są dobre. Na piątym levelu dopiero jest jakiś taki większy wybór. Na razie nie ma takich większych. No, strażnik wsi. Teraz idziemy do strażnika. Kurde, czemu ta mapa mi się ciągle zmieni? Lecimy do strażnika. Starsza pani. Tutaj generalnie u, u większości tych osób na M jeden mamy questów dużo na początku. Tyle powiem. Dobra, co muszę zrobić? Otrzymać dwieście jank od strażnika za odpowiednią ilość jank możesz kupić. Fajnie, fajnie. Kup czerwoną miksturę, brak limitu czasowego. Gdzie muszę iść? U handlarki różności. Gdzie jest handlarka różności? Tam na mapie pokazuje mi. Także idziemy. O, widzę, widzę gracze. Wszystko tu. <laughs> Ta, ludzie się tak nazywają, żeby później do sklepów ich wbijało. Ale tutaj za dużo sklepów nie ma. Dobra, dzięki. Jak widzicie, monotonne są dosyć te pierwsze questy. Dodam gościa do znajomych. Dobra. O, dobra. Wbiliśmy chyba drugi level, dokładnie. Misje główne. List do od strażnika miejskiego. Do kogo mam iść? Iść do strażnika miejskiego. Poczekajcie. Dobra, lecimy dalej. Yy, gdzie my jesteśmy? To dobra, tutaj. Idziemy do strażnika miejskiego. A widzicie, mamy drugi level, jesteśmy już o wiele potężniejsi. Dobra, witam.
Fajnie, fajnie. Dos- Dobra, dostaliśmy jakieś yangi od niego. Yangi to jest waluta, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj mamy yangi. dwieście tych yangów. Dobra, możemy sobie zmienić miecz. To jest miecz zero. On ma wartość ataku trzynaście. E, Tutaj ten miecz ma wartość ataku sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy, takie, no bo to jest tak porówno, rozumiecie? Teraz założymy sobie naszyjnik. E, Mikstura mądrości, dobra, mikstury mądrości na razie nie będę wysk- wykorzystywał, bo to nie ma sensu. Mm, na razie i tak nie będę expił, dopiero kiedy indziej będziemy expić. E, pierwsze zadanie, brak limitu czasowego, dzikie psy. Dobra, to skończymy to, to zadanie i koniec tego odcinka będzie, bo chciałem tylko tak jakby z- wprowadzić was do tego świata tutaj Metin dwa w pierwszym odcinku, a dopiero w następnym odcinkach będziemy robić coś bardziej sensownego, jak robienie lepszych questów, a nie tylko tam pójście skądś dokądś, dokądś i zabicie paru dzikich psów. To w tamtą stronę chyba były. Nie, bo mi się coś popierdoliło. O, w tamtą stronę. Typek coś odpisał. Za moment... Za moment północy, a ten napada. Tu, du, du. Polecam tą piosenkę, na pewno ona jest epicka, naprawdę. Kocham ją. Aż wam linka chyba dam w opisie gry, znaczy nie gry, tylko, no wiecie, filmu. Uriel coś tam mówił, ale wszyscy go bardzo słuchają. Stajenny. Ale lecimy na te dzikie psy. Tam są, no. Ile musimy ich zabić? Chyba dziewięć tam jest na początku w tym pierwszym questie, ale nie pamiętam. Metin bitwy normalnie, bo ktoś bije na drugim levelu Metina bitwy. Statua iluzji. A główna postać? Czekajcie. Czekajcie. Co, skończyli się ci? Ym, o, tu. Yy.
Dobra, gdzie tutaj są te dzikie psy, kurde. Kurczę blade, dobra, elo. Nie, dobra, na tych alfa na razie jeszcze nie idziemy. Dobra, wyrąbane wiangi. Szukamy dzikich psów. Dobra, dzikich, dzikie psy chyba się w tym miejscu już nie respią. Czekajcie, tutaj powinniśmy mieć questy. Kurde, co ja robię? Czekajcie, zobaczmy, czy w takim wolnym ludwiku dalibyśmy radę. Co? Dajemy radę normalnie. Easy, easy win. Ty, ty. Dobra, rozdaję, rozdałem sobie punkty. Tutaj w przyszłości zacznę wam pokazywać, jak się rozdaje punkty i tak dalej. O, tutaj mamy zadanie, dobrze. Pierwsze zadanie, podstawowa ilość trzy. Kurde, one się tu nie respią. O, jest dziki pies kolejny. Ale dwa tylko. Cześć, to mamy rybaka. Yy, oni z Gumball teraz, teraz chyba słabiej się, z tego co pamiętam, z tego co słyszałem, Mandalorian. Ktoś chyba zaoglądał się, na, naoglądał się nowego serialu. Mandalorianin. Dobra, tutaj mamy dzikiego psa. Chyba jak go zabijemy, wbijemy trzeci poziom. Dobra, fajnie. Dobra, idziemy do naszego przyjaciela, strażnika miejskiego. Kurde, będzie mi potrzebny koń, ale na razie go jeszcze nie zdobędziemy. Jeszcze długa droga przed tym, jak zdobędziemy konia. Znaczy nie taka długa. Ale no, jeszcze sobie poczekamy. Na razie będziemy popylać na piechotkę. Kurde, zapomniałem, że tutaj w takich miejscach jest wolniej się idzie. Siema, strażniku. Ło. Dobra, weźmiemy jeszcze od questa od niego. No więc dzięki za oglądanie tutaj mój woj. Dzięki wam, dziękuję wam za oglądanie. Dzięki, że byliście. A ja was yy, no żegnam i widzimy się w następnym odcinku pewnie z Metina. To siemanko, cześć.